Jest poniedziałek, siódmego października, minęła godzina dwudziesta druga. Zapraszam do studia Lotto. Dobry wieczór, Agata Jasińska, czas na losowania. Ale najpierw chciałabym zachęcić Państwa do odkrywania pierwiastka marzeń Lottinium. Nie jest to trudne, bo powstają wtedy, kiedy gra się w gry i loterię Lotto. Dzięki temu mają Państwo szansę na wygrane, a totalizator sportowy może wspierać drużynę marzeń Lotto. Tworzą ją sportowcy z różnych dyscyplin, którzy mają cel, chcą być najlepsi. Zachęcam Państwa do grania w ulubione gry Lotto i pomagania sportowcom spełniać ich marzenia. Patronat nad projektem objęło Ministerstwo Sportu i Turystyki. A jutro mogą Państwo dołączyć do grona Lotto Milionerów. Wystarczy trafić szóstkę w Lotto lub Lotto Plus. Dodam, że jutro w Lotto gwarantowana pula na wygrane pierwszego stopnia to dwa miliony złotych. A w Lotto Plus jak zawsze do zdobycia będzie milion złotych. Powodzenia! W Multi Multi każdy sam decyduje, o jakie pieniądze gra. Najmniejsza z wygranych może być warta dwa złote, a największa przy grze w opcji z plusem za maksymalną stawkę aż dwadzieścia pięć milionów złotych. Zapraszam Państwa na Multi Multi. W kasecie maszyny losującej mamy osiemdziesiąt kolejno ułożonych kul. Bęben maszyny jest pusty. Zwalniamy blokadę. I losujemy dwadzieścia liczb. Oto wylosowane liczby. siedemdziesiąt sześć, dwadzieścia trzy, trzydzieści sześć, czterdzieści osiem, pięćdziesiąt siedem, trzydzieści jeden, siedemdziesiąt siedem, siedemdziesiąt pięć, trzydzieści pięć, dwadzieścia sześć, dwadzieścia dwa, dziesięć, siedemdziesiąt osiem, czterdzieści dwa, pięćdziesiąt dziewięć, pięćdziesiąt sześć, sześćdziesiąt osiem, czterdzieści dziewięć, trzydzieści siedem i liczba pięćdziesiąt dwa, ta liczba jest plusem. W Mini Lotto podbijamy wygrane. Codziennie mają Państwo szansę na zdobycie nawet pół miliona złotych. I wciąż w tej grze typują Państwo pięć liczb. Losowanie Mini Lotto już teraz. Zapraszam. W kasecie maszyny losującej mamy czterdzieści dwie kolejno ułożone kule. Komora mieszania jest pusta, zwalniamy blokadę i losujemy pięć liczb. jeden, siedem, trzydzieści cztery, trzydzieści pięć, osiemnaście. Każde losowanie kaskady to nowa pula prawie trzystu tysięcy wygrywających losów, ale tylko jeden z nich jest wart ćwierć miliona złotych. Takie pieniądze dzięki kaskadzie zdobyło już ponad czterystu sześćdziesięciu graczy. Pora na kolejnego zwycięzcę. Zapraszam Państwa na losowanie.
W kasecie maszyny losującej mamy dwadzieścia cztery kolejno ułożone kule, bęben maszyny jest pusty. Zwalniamy blokadę. Losujemy dwanaście liczb. dwa, osiem, dwadzieścia trzy, dwadzieścia, osiemnaście, siedem, cztery, dwadzieścia cztery, pięć, jedenaście, dwadzieścia dwa, dwadzieścia jeden. Dzięki temu, że w rodzinie Lotto mamy Eurojackpot, można grać o gigantyczne pieniądze. W jutrzejszym losowaniu do wygrania jest czterdzieści pięć milionów złotych. W Eurojackpot gra się bardzo prosto, wystarczy wytypować pięć liczb z pięćdziesięciu oraz dwie z dwunastu. Mogą je Państwo typować sami lub grać metodą na chybił trafi. Kto gra w ekstra pensję, ten ma szansę wygrać pensję na lata. W zależności od stawki w grze to może być pięć tysięcy, dziesięć, a nawet pięćdziesiąt tysięcy złotych wypłacanych co miesiąc przez dwadzieścia lat. Życzę Państwu celnych typowań i zapraszam na ekstra pensję. W kasetach maszyny losującej mamy trzydzieści pięć i cztery kolejno ułożone kule. Bębny maszyny są puste. Zwalniamy blokady. Zaczynamy losowanie. dziewięć, trzydzieści pięć, cztery, dwadzieścia sześć, dziewiętnaście. A ostatnią liczbą wylosowaną w ekstrapensji jest liczba jeden. W ekstrapensji najlepiej grać z ekstrapremią. Zdobyta premia wypłacana jest od ręki i może być warta od stu tysięcy aż do miliona złotych. Trzymam za Państwa kciuki i zapraszam na losowanie ekstra premii. W kasetach maszyny losującej mamy trzydzieści pięć i cztery kolejno ułożone kule. Bębny maszyny są puste. Zwalniamy blokady. Zaczynamy losowanie. dwadzieścia trzy, trzy, trzydzieści pięć, dwadzieścia sześć, trzydzieści dwa. A ostatnią liczbą wylosowaną w ekstrapremii jest, jest liczba trzy. Wyniki losowań oraz informacje o wygranych będą dostępne na lotto kropka p l. Na tej stronie można też grać online w gry Lotto. A warto grać zarówno online, jak i w punktach Lotto, bo z każdej złotówki wydanej na gry i loterię Lotto aż dziewiętnaście groszy trafia na wsparcie polskiego sportu i kultury. Każdego roku są to setki milionów złotych. Nasze spotkanie dobiega końca, ale zapraszam Państwa w imieniu Mateusza Kaczmarka na jutrzejsze wieczorne losowania. Będzie można je obejrzeć na antenie T V P trzy oraz w internecie, na stronie lotto kropka p l i na profilach Lotto w mediach społecznościowych. Dobranoc.
Razem tworzą Lotinium. Biorą los w swoje ręce. Ich połączone marzenia zmienią przyszłość. Dołącz do grających w Lotto i wspieraj rozwój polskiego sportu.